Cześć, siemaneczko, ze mną ja Kacper, cieszę żółty DC. No właśnie dzisiaj sobie pospekulujemy, co się może wydarzyć w drugim sezonie Disventure Camp Tom i Jake. No bo dobra, jakbyście nie wiedzieli, to stworzono osobny kanał i możecie wysłać donaty na specjalną stronę Toma i Jake'a. No to więc pospekulujmy sobie, co się tam wydarzy. Jak wiemy, już pokazano na jednym poście całą obsadę. Mamy dostać nową część Toma i Jake'a, no wiadomo, Miriam, no jeszcze Lucy, mamę Toma, Gabi, Ellie, Aidena, Willa, Ashley i tak dalej. Ale jest jeszcze jedna postać. O, jeszcze pominąłem Ali Huntera i Tess. Ale jeszcze jest jedna postać, która wielu fanów zaskoczyła, a tą postacią jest tak zwana Amelie. Z naszego no po prostu czwartego sezonu Disventure Camp. Serio, ta postać wiele zaskoczyła i nie wiadomo, co ona będzie robiła. No bo też tam pisało, że tam będą postacie drugoplanowe, to ona może też będzie taką postać, że ona na chwilę się pojawi. No mam nadzieję, że nie, bo fajnie by było pokazać tak Amelie, gdyby no po prostu fajnie byłoby tak ją pokazać na dłużej, nie wiem, żeby miała też w tej serii jakąś ważną rolę. Fajnie by było, przyznaję. Bo w końcu postacie z trzeciej obsady też powinny się zinteraktować z postaciami drugiej i pierwszej obsady. Ich interakcje będą naprawdę ciekawe. Serio. A ile będzie miała seria odcinków? No, przyznaję, myślę, że pewnie też 4, co no pierwszy sezon, bo serio, seria nas zaskakuje. Pokazuje nam dalsze życie Toma i Jake'a. O, jeszcze zapomniałem jednego bohatera, ciszę Shona. No, przepraszam widzowie, ale Shona, no przyznaję, to już zapomniałem. A jeżeli chcecie przejść dalej, to umówmy się, że zostawicie sobie łapeczkę w górę, jakiś fajny komentarz, bardzo by było mi miło. No i co? No i przechodzimy dalej, tak na szybko. Jak wiemy, oczywiście pewnie będą jakieś mocne momenty, albo jakieś tam inne momenty. Mam nadzieję, że będzie też ciekawie. Fajnie by byłoby dużo więcej zobaczyć. Fajnie by było, żeby nie pokazali tylko te postacie, które widzieliśmy, ale też żeby pokazano jakieś nowe postacie, tak. Nie wiem, czy będą nowe postacie. Mało jest szans na to coś. Ale fajnie było zobaczyć kogoś nowego, nie wiem. Ciekawe by było. Naprawdę ciekawie. Na przykład, nie wiem, mogliśmy by zobaczyć jakoś, nie wiem, No, na przykład jakąś siostrę Gabi. Nie no, to tylko takie, no, moje wymyślone rzeczy. Ale no, mniejsza z tym. Po pierwsze, jest szansa na to, że faktycznie możemy zobaczyć kogoś nowego, bo kto niby powiedział, że to faktycznie, że te postacie, które pokazano nam na poście, to były wszystkie postacie, kto tak niby powiedział. A po drugie, jest szansa faktycznie na nową postać, bo by no po prostu słabo było, gdyby pokazali tylko by te same postacie. Słabo, przyznaję, by było, co nie widzowie, jak wy o tym sądzicie. Ale przejdźmy dalej. Po prostu, po pierwsze, jakbyście nie wiedzieli, albo wiedzieli, to Tom i Jake, jak wiemy, jest on jeden z najfajniejszych shipów. Wiem, każdy o tym wie, ale mniejsza z tym, cicho tam. I po drugie, Tom i Jake, myślę, że w tym sezonie będą miały bardziej romantyczny. Ciekawe by było odcinek z randką, fajnie. Fajnie by było zaprosić znowu Jake'a na randkę z Tomem. No wiem, no wiem, no wiem, już byli, ale nic się nie stanie, jeżeli drugi raz będą na bardziej romantyczną randkę. O, ciekawe, ciekawe, ciekawe spekulacje. No i cóż widzowie, to tyle z odcinka. Dziękuję wam za oglądanie. No przepraszam, że tak krótko, ale to tyle. Pa!